Na pewno
Nocka jest. Tutaj gospodarzu to było nagrane.
Tak, to jest nagrane.
To było po życzeniach chyba.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj odświętnie, bo jest co świętować. W imieniu Orkiestry Dętej OSP Zasań, w imieniu prezesa orkiestry pana Zygmunta Moryca, w imieniu kapelmistrza pana Eugeniusza Sokoła oraz wszystkich członków Orkiestry Dętej OSP Zasań chciałem Państwu przekazać radosną nowinę na święta. Otóż orkiestra stworzyła album, wydała album z okazji jubileuszu 25-lecia istnienia tejże orkiestry. Wydała album na święta, piękny album CD z kolendami i pastorałkami. Dokładna nazwa to jest Orkiestra Dęta OSP Zasań, Kolędy i Pastorałki. Pokażę Państwu, jak to wygląda. Taki piękny album. O. W albumie usłyszycie 10 radosnych, regionalnych utworów z powiatu myślenickiego, z przedsionka Podhala, można tak powiedzieć. Są to utwory piękne, wesołe, zagrane z sercem przez orkiestrę dętą. No, oni są wspaniałymi ludźmi. Ta orkiestra to jest żywa, żywa muzyka, coś niesamowitego, jak ja to odbieram. Utwory są bardzo oryginalne, bardzo regionalne, ponieważ grane są i przede wszystkim teksty są śpiewane w niewielkiej, malutkiej części Polski, na terenie powiatu myślenickiego, w miejscowościach takich jak Zasań, Trzemeśnia, Łęki. Album nagrywaliśmy na żywo, na setkę, wszyscy naraz, dlatego też brzmienie, wydźwięk tej muzyki nie jest do końca takie czyste, studyjne, tylko bardzo takie ludowe, można powiedzieć, bardzo ludowe brzmienie.
I dlatego na tej płycie słychać takie swojskie różności, jakiś pisk trąbki, tupanie któregoś z muzyków. Wszystko to jest takie bardzo, bardzo ludowe, swojskie, wspaniałe. Członkowie orkiestry to dorośli ludzie, studenci, młodzież, nastolatkowie i dzieci. I oni to wszystko tworzą całość piękną, wspaniałą. I ja w tym uczestniczę, czuję się jak członek tej orkiestry. Zostałem obdarzony niesamowitym zaufaniem, zostałem doceniony z wzajemnym szacunkiem. Dla mnie po prostu ci ludzie są wspaniali. Fajnie jest po prostu pracować z takimi ludźmi. To już się przeobraża w zupełnie co innego, w inny wydźwięk, w inne po prostu spojrzenie na to wszystko, że to jest radość, to jest najpiękniejsze, co może być. Jestem szczęśliwy, włożyłem w to kawał serca swojego, bo tak po prostu ci ludzie są dla mnie ważni. Teraz przyjdzie czas kolędowania i koncertowania. Płyt jest 250 sztuk. Na pewno wiele egzemplarzy pójdzie do różnych instytucji, do ośrodków i domów kultury. Można nabyć album bezpośrednio u członków orkiestry. Oni je wszystkie mają. Ja nazywam się Paweł Latoń. Wesołych świąt wszystkim życzę.
Najpiękniejsza nocka w całym roku. Nas umiłowany narodził się.